Jak puszczali piosenki Ciapaty Please gdzieś tam w społeczności muzułmańskiej, to tam była GROMDA. Z tego co pamiętam, to była postkomuna, słuchaliśmy Kazika, jak się nie mylę, to były studia prawnicze. Ja bym spotkał Popka sprzed piętnastu lat, to bym mu zajebał strzała na ryj za to, że mnie wjebał w narkotyki. Wielka draka chińskiej dzielnicy też. Po filmie wybiegliśmy z kina i zaczęliśmy się wszyscy napierdalać. Skąd pseudonim Popek wymyślił, z tego co wiem, mój szwagier, jak byłem dzieckiem, miałem chyba siedem lat. I co miał na myśli y, autor mojej ksywy, nie wiem, bo y, Popek to ani to krzesło, ani imię, ani nazwisko. Coś takiego jak GROMDA, nie? Kiedy wiedziałem, że ja chyba zostanę raperem, nigdy tego nie planowałem. Zawsze lubiałem tę muzykę. Słuchałem Tupaka i chyba pierwszy raz poczułem, że w momencie, chyba w dziewięćdziesiątym szóstym roku, jak Tupak umarł, że muszę się wziąć i robić to po polsku, żeby miał, żeby mieć kogo słuchać. Także <laughs> tak się zaczęło moja przygoda z muzyką, jeżeli chodzi o świadome, o świadome pisanie tekstów, gdzieś tam robienie tej muzyki, no to jak umarł Tupak, podjąłem decyzję, że no to kogo będziesz słuchał? No to rób to sam po polsku. Nie robię mu- muzyki pod publikę, nie robię muzyki dla pieniędzy, robię muzykę dla odsłuchów, żeby sam później móc odsłuchać, bo sam jestem zdziwiony tą moją różnorodnością. Nieraz sam się łapię za głowę, co ja kurwa odpierdalam ee, za tym mikrofonem, nie? I, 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 te, i tego Popka lubię. Pakistańskie disco powstało, wracałem w Anglii ze siłowni, zmęczony, i stanąłem na światłach i oglądałem się w prawo, zobaczyłem na szybie wystawowej te ich stroje i już wiedziałem, co mam robić. Kupiłem po prostu garnitur ten muzułmański, czyli tą szatę. No, przebrałem się w domu, napisałem na piosenkę na kolanie i, i Kaśka kręciła to telefonem i tak powstał teledysk, jak ich większość. Ja nie miałem żadnych nieprzyjemności związanych z moją ksywą muzyczną, Król Albanii, ale niektórzy Polacy za granicą tak. Jak puszczali piosenki Ciapaty Please gdzieś tam w, w, jakby w społeczności muzułmańskiej, to tam była GROMDA. No pierwsze pieniądze to na pewno nie były ciężką pracą, ani, e, ani jakieś dotacje z, z Unii, <laughs> ani, e, e, ani nie wiem, za pierwsze miejsce w jakimś konkursie matematycznym, na jakimś olimpiadzie umysłowej. Nie. Pierwsze pieniądze to zajebałem w jakiejś babie portfel i, i tak się to zaczęło. Ja bym spotkał Popka sprzed piętnastu lat, to bym mu zajebał strzała na ryj za to, że mnie wjebał w narkotyki. Mój tatuaż ma, ma mi przypominać o czymś, Na przykład o moim największym problemie, czyli narkotykach. I piszę jebać, ale ludzie mi wydają, wydają się, że są ślepi i widzą tylko na wulgaryzm, ale tu jest jebać i parę kresek kokainy poniżej i to mi przypomina za każdym razem, jak patrzę w lustro, idę się odlać czy umyć zęby, widzę tę mordę i, i przypomina mi to od razu yy, i dla mnie to nie jest wulgaryzm, dla mnie to jest yy, fuck off do kokainy. Jeżeli mam być, wyglądać jak pomocnik Batmana, jak ja to nazywam, i być yy, trzeźwy, to ja wolę iść w tą stronę. E, może oni by woleli, żebym wyglądał tak jak wcześniej, chociaż e, nie wyglądałem jak polski George Clooney, bo miałem pociętą mordę i tak dalej. I się zdążyli przyzwyczaić i byłem dla nich piękny. Teraz sobie podzierałem mordę, ale oni nie widzą w tym przekazu, tylko oszpecenie i że ktoś mnie wykorzystał. Nikt mnie nie wykorzystał. Ja jestem dorosłym człowiekiem i ten, i wszystkie moje decyzje podejmuję sam, a nie moi, moi koledzy yy, za plecami. Także jakby, jakby tak było, to ja bym nie zrobił kariery yy, solowej, bo wszyscy by mi pisali teksty, bo Paweł nie umie pisać, kurwa czytać yy, i jest pierdolnięty i ten nie, nie wie co czyni. Jestem szalony, ale swój rozum mam, także ten, spokojnie. Dużo rzeczy widziałem, dużo rzeczy przeżyłem, w dużo rzeczy się wjebałem, yy, gdzie to naprawdę kiedyś się zdrowie będzie musiał się upomnieć, jeżeli yy, nie zatrzymam tego teraz, to już nie będzie na to czasu i nie będzie do czego wracać i czego leczyć i, i, i czego ratować. To jest moja jakby ostatnia szansa i jakoś to, wiesz, mnie, mnie stopuje, nie? Będziesz napierdalał koks, mając na, na, na ryju napisane jebać koks, to takie już, jakby brat ruchał siostrę, a ty byś se konia walił, będąc z jednego, z jednego miotu. Czym powiedziałbym jak Lemmy z Motorhead, synu, nie bierz kokainy, bo metamfetamina jest lepsza? Yy, <laughs> nie. Yy, no co, no to, to można mówić, no, no lepiej się nie wpierdalać tego gówna i później nie mówić tego, co ja muszę powiedzieć wam, czyli dzieci, nie róbcie tego w domu. Mam rodzinę jak, jak, jak większość Polaków, kurwa, Borysa, Julkę, Kasię. Ludzie myślą, że nie mam rodziny, bo, bo myślą, że ja nie jestem prorodzinny, ale jestem, tylko że nie wyglądam, nie wyglądam z ryja, nie jestem wiarygodny wizualnie i ludzie myślą, że jestem szajbusem. Tak jestem nim, ale prorodzinnym. Dzieci są ze mną i to jest kolejna jakby zaleta tego mojego tatuażu, odkąd zrobiłem sobie ten tatuaż. Zacząłem odzyskiwać rodzinę, moim dzieciom to nie przeszkadza. Bałem się bardzo, co powiem dzieciom o tatuażu, ale rzucili mi się w ramiona, powiedzieli, że fajnie wyglądam i ten, nie? Taka akceptacja w domu jest bardzo, bardzo fajna i ten, i dziękuję im za to.
Zawsze się przyklejali do mnie w momencie, kiedy stałem się już tylko, tylko stałem znaną postacią, się przyklejali i to się kurwa nie skończy. No. Tutaj nie ma kolegów, są tylko jednodolarówki, kurwa, nie? I kiedyś na dobrych znajomych policzyłbym naprawdę na trzech palcach, nie? W świecie show biznesu mieć znajomych jeszcze z moim ryjem to naprawdę trzeba mieć dużego farta, a moi znajomi muszą mieć jaja większe niż King Kong i reszta Polski. Co do rodziny, no to, to są moi najlepsi kumple, no moja dwójka dzieci Kaśka, bo są bezwarunkowo i tam nie patrzą, czy ja mam, czy nie mam, czy nie mam pieniędzy, są zawsze. Szkoda, że nie mam takich kumpli więcej, ale no to jednak rodzina to jest najważniejsza i oni zawsze będą stali przy twoim boku, czy coś nadpierdalasz, czy nie. Zanim zostałem pociętą mordą, Popkiem, królem Albanii i tak dalej, jeszcze złodziejem samochodów, to oczywiście, że napierdalałem się co chwilę gdzieś na pięści, z racji tego, że, no, że taka była polityka jakby podwórka. Nie było internetu, nie było, nie było C D, były kasety, nie mieliśmy żadnych, żadnych innych zabaw oprócz e, toczenia małych wojen, wojenek. Każda, każda dzielnica miała, miała swoją parafię. I jak się weszło na przykład z ulicy Nowego Światu na dzielnicę Cudów, no to już trzeba było się już napierdalać, tam już się nie, nie, nie wchodziło się na po prostu tak jak teraz możesz sobie chodzić po mieście, bo jak wchodziłeś, mogłeś być z tego samego miasta, dostawałeś się centralnie z pierdol, zostawałeś okradziony nawet z butów, także trzeba było walczyć nie tylko o kanapki, ale o obuwie yy, i, i życie przede wszystkim, nie? Bo to mogło się skończyć nieraz marnie, a solówki wypadały to raz na jakiś, raz na jakiś czas, raz wygrywałem, raz przegrywałem, jak to w życiu. No i jestem. No, POPEK zawsze był jakby takim dzieckiem ulicy i, i, i zawsze były, no, były takie sprawy i zawsze te problemy gdzieś były blisko mnie. E, no dzisiaj jest troszkę inaczej, bo dzisiaj już nie muszę e, po prostu zwyczajnie kraść, tak? Także dzisiaj płacę swoje rachunki jako już e, jednoosobowa armia, a za plecami mam wszystkich was. Z perspektywy czasu Legnica to były opłakane czasy, ale piękne z tego względu, że nie trzeba było się dzielić e, e, zarobkiem, czyli teraz podo, do, podochodowy, e, podatki i tak dalej. I to jest chujnia, bo w dalszym ciągu co z tego, że ja przestałem kraść, jak teraz ja jestem okradzany, <laughs> a teraz mnie okradają z pieniędzy. Także y, mi pykło, ale w dalszym ciągu okradają nas ludzie, którzy uczą nas, jak mamy żyć. E, takie jest moje zdanie. Także nie wiem, czy dobrze zrobiłem, e, z, płacąc podatki, czy nie. To się okaże jeszcze nie wkrótce. <laughs> Bo to, że ja musiałem sobie wszystko ukraść i sam stworzyć e, i spotykam ludzi, którzy mają wszystko, nie wiem, a w dalszym ciągu mi zazdroszczą. <laughs> Głupie, ale <laughs> ja wolę się zamienić miejscami i ten, i stać z tamtej strony. <laughs> Jedynym moim marzeniem to jest przestać grać samym, w, samym sobą w chuja i wyjść na prostą i nie e, robić sobie tylko długów, zarabiając przy tym ogromne pieniądze. E, nie wiem, jak to się dzieje, ale jak masz taką duszę hula, hula i dusza piekła nie ma, to pieniądze są tylko problemem. E, ile ich nie zarobisz, no robisz sobie tylko długów, a to tak powinno być, wiesz, lata lecą i jakiś ten fame, czy, czy, czy fame może nie minie, ale, ale gdzieś tam zdrowie zacznie dopisywać, ile mogę grać koncerty i się napierdalać, tak? Przydałoby się odłożyć te pieniądze. Ile zarobiłem przez tą karierę, to jest jakaś chora cyfra, kurwa. Podejrzewam, że mógł mieć flotę swoich helikopterów, yy, pensjonatów i tak dalej. Nie chcę nawet o tym myśleć, bo to by była jakaś sześcio-siedmiocyfrowa suma, e, potworne pieniądze. Nawet nie chcę tego, dostałbym szałem, to przeliczył, ale chyba czas najwyższy, żeby wziąć tą kartkę, długopis i tak pośrednio zobaczyć, co ja odjebałem z tymi pieniędzmi. Naprawdę byłbym, byłbym jeden z polskich milionerów, gdybym e, nie poleciał w gówno. E, życzyłbym sobie tylko zdrowia, nabrać troszkę jakby odpowiedzialności za swoje czyny i wierzyć w to, że już e, no czas jakby imprezę odłożyć na bok i zająć się po prostu życiem, dziećmi, rodziną, przy, przyszłością przede wszystkim dla moich dzieciaków. I życzyłbym sobie, żeby nie grać ze sobą w chuja. Pamiętam, jak wszedł kin film Wejście Smoka, jak pierwszy raz żeśmy oglądali w kinach, to jak wybiegliśmy z kin, to się, się cały parking napierdalał, wszyscy wszystkimi, jakby jakieś derby były. E, I tak to się ży, ży, żyło, wielka draka, chińskie dzielnice też. Po filmie wybiegliśmy z kina i zaczęliśmy się wszyscy napierdalać. E, to było takie emocje, nie? No w, w Anglii miałem, miałem trzy walki, dwie wygrane, jedną przegraną. I po, jakby, po mojej ostatniej walce e, publiczność oszalała i zaczęli się tam napierdalać. Dostałem dożywotni zakaz walk na Wyspach Brytyjskich, także no, dużo ludzi zapomniało też o tym, że jak walczyłem, to walczyłem. Gdzieś tam e, nawet Mariusza raz usadziłem, e, gdzie rzadko komuś się zdarzyło, a wtedy byłem kompletnie przygotowany, także nie wiem, czy ja wtedy troszeczkę nie, nie wszedłem nawet na rauszu do walki. I, i to go pierdolnąłem go prawym sierpowym, kucnął, tylko że tego nie wykorzystałem, bo jakby nie byłem za bardzo świadomy wtedy, co ja czynię. Ten. Także wtedy byłem w ciężkim locie. I ten, no ale go tam przytrafiłem, jakbym był przygotowany, jak ta walka mogłaby się skończyć całkiem inaczej, nie? Bym był dobrze przygotowany. Ale wtedy wiedziałem, że z Mariuszem tej walki raczej nie wygram. Ale mało brakowało.
Jak ja poznałem Mariusza? Z tego co pamiętam, to była postkomuna, słuchaliśmy Kazika i jak dobrze, jak się nie mylę, to były studia prawnicze, bo to była wymiana studencka i chyba poznaliśmy się na koncercie heavy metalowym I C D C w Pionkach.
Ja powiem szczerze, że ja z reguły dotrzymuję słowa, jakie, jakie daję i myślę, że jak z kimś się umówię, tak jest. W przypadku wielu zawodników jest różnie, bo mamy różne przypadki, różne, różne sytuacje, różne spostrzeżenia i, i wielu mówi przykładowo przy przyjściu do Gromdy, że podpisuje kontrakt, że, że on będzie tylko na dobre i na złe z Gromdą, dostaje trochę fejmu i po prostu mu w głowie się przewraca. W przypadku Popka jest tak, że, że słowo dane Popka mnie nigdy nie zawiodło i jeśli się umówiliśmy, bo różne słyszałem sytuacje, różne opinie, sprawdziłem to, zanim, zanim też wzięliśmy Popka jako naszego ambasadora i jako, jako twarz. Tutaj żadne przygrywki, nagrywki, opowiadania do mnie, dzwonienia, że, że POPEK to taki, zrobił coś, to, to, to nie. Dlatego myślę, że wszyscy chłopaki z Gromdy stoją dla Popkiem, ja stoję za Popkiem i dlatego myślę, że tego się trzymajmy, bo w Gromdzie musi być charakter i zasady i myślę, że te osoby, które są do tej pory z nami, to prezentują.
Wielki hałas dla kurwa nowego mistrza! Moja przygoda z Gromdą zaczę-, zaczęła się, będąc szczery, nie pamiętam kiedy, <laughs> bo to były stany moich, jeszcze takich moich lotów, ale dołączyłem chyba jeszcze sobie miałem pią-, to jest piąta gala i wydaje mi się, że była bardzo dobra decyzja z tego względu, że kolejny raz sport ratuje mi życie. Tym razem przygotowuję się do walki. To nie będzie łatwa przeprawa, ale będzie, będzie dobrze. No już jest lepiej, już się nie jąkam na wywiadach z tego, co słyszę. Nie wiem, mi się wydaje, że tym razem robię to dla siebie bardziej niż dla, dla, dla pieniędzy, bo nie ukrywam, nie ukrywam, że bym poszedł, przecież ta walka nie jest mi do niczego potrzebna, tak jakby, nie? Jeżeli chodzi o fin-, finansowo, ani, ani sportowo, bo ja sportowcem nie znam, już wielkim, wielkim nie zostanę. Ale mi się wydaje, że robię to jakby bardziej w dziewięćdziesięciu procentach dla siebie, dziesięciu procent dla Gromdy, bo chciałem, jestem jakby twarzą federacji i chciałem jakby tutaj pomóc i jakby i Grom, i federacji samemu sobie.
Z Popkiem zdawałem sobie sprawę, że to na pewno będzie wyzwanie. Wiedziałem, że nie będzie lekko, sam byłem ciekaw tak naprawdę, jak to będzie wyglądało, jaki POPEK do nas dojedzie, bo wiemy, że gdzieś tam ma też swoje życie, które, które jest dość bujne, ale nie spodziewałbym się nigdy po Popku takiego zaangażowania, takiej zajawki, można powiedzieć, na te walki, na te treningi, na to wszystko.
Bo znałem go już wcześniej, można powiedzieć, też się poznaliśmy przed jego walką z Normanem Parkiem, pomagałem mu jako sparring partner. I wtedy widziałem już, że Popek jest naprawdę dobrym zawodnikiem, że to nie jest taki napompowany balon, jak to się mówi. Popek absolutnie nie odstaje od grupy. Są tutaj chłopaki, można powiedzieć, top topów, jeśli chodzi o wagę ciężką w Gromdzie. Jest Mario, jest Goat, jest Słomka, jest wielu też chłopaków, którzy są pięściarzami zawodowymi, amatorskimi i wręcz są zaskoczeni. Po każdym treningu mówią, kurde, ten Popek to przecież jest jakiś ewenement kondycyjnie, technicznie. Są chłopaki, którzy nawet nie chcą z Popkiem trenować, bo tak mocno bije. Więc ja jestem zaskoczony, można powiedzieć, zupełnie tym, jak to wszystko wygląda. Nie spodziewałbym się w życiu po Popku czegoś takiego.
Przyszedłem na trening, wystraszony potwornie, bo wiedziałem, że będę żyganie do wiadra, nic takiego się nie stało i do tej pory tak się drapie po głowie, jest tylko coraz lepiej. Także e, super, nie? Jeżeli chodzi o, o, jakby o wydolność. Nie? No i do tej pory się zgubimy, jak to co ze mną jest nie tak, że powinno być tak, jak wszyscy myśleli wszyscy i gdzieś po pierwszym <laughs> treningu jeden dzwonił do, dzwonił do drugiego i mówi, ty morda, on w chuja wali, on trenował, nie? Jak on to przyjechał. Myślę, że ja y, udawałem pijanego i ten, i kurwa, i trenowałem cały czas. Nie, też nie wiem, kurwa. Ale wymyśliłem przysłowie, lepiej na scenie udawać pijanego niż trzeźwego w domu. Treningi nie są lekkie, bo trenujemy po dwa, trzy razy dziennie. I no takie przygotowania jeszcze jakby nie miałem e, tak ciężkich i tak, tak intensywnych przede wszystkim, także będzie dobrze. A siła ciosu idzie naprawdę, no teraz waży pakę dwadzieścia, e, robimy tutaj ciężkie treningi, a ja chyba po prostu moja pamięć mięśniowa wraca i zaczynam wyglądać tak, jak przeważnie zawsze wyglądałem, także sto dwadzieścia kilo. Chciałbym wyjść gdzieś te sto piętnaście, no i usadzić po prostu tym prawym sierpowym albo lewym prostym po prostu kogoś na dechy, jeb, łapy w górę i lecimy, bo na drugi dzień są moje urodziny. Bo jak można było porównać knockout z seksem albo z, z koncertem, całkiem trzy inne wrażenia, bo po koncercie jesteś y, szczęśliwy i masz kaca. <laughs> Po seksie jesteś szczęśliwy, masz kaca, jesteś szczęśliwy, a po gromdzie y, jesteś szczęśliwy albo leżysz w szpitalu, jesteś nieszczęśliwy. <laughs> Ale co do nokautu, to jest piękne uczucie, bo jakby spada z ciebie po prostu ciężar tych przygotowań. W momencie przelatuje ci całość twoich przygotowań i wiesz, że było warto, ale pod jednym warunkiem, że się tam nie będziesz oszukiwał podczas, podczas przygotowań, nie? Także uczucie jest zajebiste, wyzwalające takie wręcz. No nie ma takiego narkotyku, który mógłbym porównać do uczucia wygranej walki. Jak porównać dzień dzisiejszy do dnia sprzed trzech miesięcy? Po pierwsze, Trzy miesiące temu to ja nie spałem od poniedziałku do czwartku zawsze. I pie, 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 później traciłem przytomność, albo mdlałem od, od, od fazy, od picia, od ćpania, bo muszę, bo kiedyś, też kiedyś muszę się pierdolnąć spać w końcu. No i budziłem się na koncert i znowu jep, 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 jep. I tak to wyglądało, mój, mój dzień trwał cztery dni, cztery noce. No dzisiaj to się kładę spać pomiędzy treningami, bo jednak zmęczenie jest takie, że idę rano na trening, godzina ósma, zapierdalamy, robimy trening. Śniadanie, wyjście w góry, powrót, godzina siedemnasta, trening. O dziewiętnastej gdzieś spać po prostu nieprzytomny. Także yy, wszystko mnie napierdala. <laughs> O, właśnie poczułem, wszystko mnie napierdala, ale sport to zdrowie i ten. I jest, jest dobrze, no wolę, że mnie, bo, że wolę mieć chujowe wieczory i szczęśliwe poranki niż na odwrót. No chodzenie po mieście, najczęściej jest wyjście, z, wyjście stąd i pójście gdzieś na miasto między treningami, bo po pierwsze tu nie ma sensu, bo co druga osoba chce się ze mną napić. Jeszcze w, w Zakopanem idąc po Krupówkach to wiesz, popek, popek, mordeczko i tak dalej. Eee, ja sam też nie, wiesz, mam jakieś tam jeszcze ciągnotki, jeszcze miałem takie lęki e, z tydzień temu, bo naprawdę jak odstawiasz rzeczy, a ja nie ukrywałem, że teraz przez te parę miesięcy to ja miałem sobie, robiłem sobie takie, wiesz, wakacje, które trwały cztery miesiące, także i to było dzień w dzień, także naprawdę myślałem, że powrót będzie ciężki. No i nie jest łatwo, ale no dwa, trzy treningi dziennie z tymi kotami tutaj to naprawdę nie jest spacer po parku, ale daję radę i ten z dnia na dzień się czuję coraz lepiej. Tylko jeszcze boksersko technicznie po, jakieś po, przygotować z pięć fajnych akcji, które po prostu będę, będę katował jak mantrę i, i do przodu, nie?
Jeśli chodzi o chętnych do walki z Popkiem, było naprawdę dużo nazwisk, bo, bo powiem szczerze, nawet niektóre nazwiska z dużymi zasięgami, którzy, które chciały też wykorzystać w jakiś sposób zasięg Popka, rozpoznawalność, chciały po prostu wejść do tego ringu i go pokonać tylko dla zasięgu i dla rozpoznawalności. Myślę, że tutaj nie ma w Gromdzie miejsca dla jakichś tam leszczy, dla jakichś krzykaczy, freak fighterów. Tutaj musi być naprawdę dobra i męska walka i musi być bitka do samego końca, krew się musi lać, bo wiadomo, że kibice na to czekają, tego oczekują i myślę, że, że tym torem będziemy szli i żaden freak fighter czy jakiś krzykacz internetowy, który, który wyzywa jednego, drugiego, później wchodzi do ringu, pięć sekund i leży, to nie ma takiego miejsca. Wiadomo, nie ma też miejsca dla cesarzy.
No czego można się spodziewać? Wejdź, wchodzę do ringu, zatańczę z, z, z piętnaście sekund i wpierdalam się w typa i, i postaram się załatwić to tak jak kiedyś, jeb, jeb, jeb i do szatni.
No bo co tutaj dużo, co mam tutaj robić? Wjeżdżać mu w nogi, robić zapasy? Nie, to w wyglądzie nie. Nie mogę też za bardzo przyjąć, bo tutaj przyjmiesz, to jest koniec, nie? Musisz wyjechać, wykorzystać to, co masz w łapach i, i tyle, no bo w, w, nie mówmy się, w, w, w Gromdzie walki nie trwają wieczność. Zawsze gdzieś walczyłem dla pieniędzy i pieniądze, pieniądze, pieniądze zawsze grały pierwszą rolę i miałem w chuju, czy tą walkę wygram, czy przegram, tylko chciałem wejść i wyjść, a tutaj chciałem po prostu wejść, napierdalać się, yy, tak jak kiedyś robiłem to w Anglii, nie kalkulując i tyle.